trzynastego październik dwa tysiące dwudziestego piątego. Jesteśmy w najważniejszym miejscu świata. Tutaj powstał pierwszy kościół Karola Wielkiego na nawrócenia pogańskich Sasów. Tu powstał klasztor świętego Anskara, pierwszego biskupa Hamburga. Kościół świętego Piotra powstał później. Kamienie oznaczają wielką katedrę rozbitą w tysiąc osiemset szóstym roku, jak zlikwidowano Cesarstwo Rzymskie, Królestwo Niemieckie. Tutaj mamy Die Zeit, Helmut Schmidt Haus obecnie. Kościół świętego Piotra powstały w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym roku. Kamienie tak wielka była katedra mariacka, budowana przez osiemdziesiąt jeden lat, konsekrowana osiemnastego czerwca tysiąc trzysta dwudziestego dziewiątego roku. Tutaj w klasztorze świętego Anskara przebywał święty papież Benedykt piąty od siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku do czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, kiedy zmarł, nie doczekawszy się powrotu do Rzymu. dziesiątego kwietnia dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku został kanonizowany i wywieziony do Rzymu, gdzie mamy go w Bazylice świętego Piotra za murami jako sto trzydziestego drugiego świętego papieża. Po jego śmierci czwartego lipca tysiąc dwieście dziesiątego roku urodził się święty sto dziewięćdziesiąty drugi papież, Celestyn piąty, który zrezygnował z korony czwartego dziesiątego grudnia tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego piątego roku. Jest to dzień, kiedy domek nazaretański znalazł się w Loreto. Dlatego tak Matka Boża prosi o litanię loretańską. Był to dzień, kiedy w Oliwie, w klasztorze cystersów, całe Pomorze Gdańskie zostało przekazane Przemysławowi drugiemu i Małgorzacie Brandenburskiej.
Przez co zostali koronowani dwudziestego szóstego czerwca w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym roku w Gnieźnie dla odnowy Królestwa Polskiego po dwustu dziewiętnastu latach od wygnania króla Polski Bolesława Śmiałego. Bolesława Śmiałego, który był wnukiem polskiej królowej Małgorzaty, <laughs> świętej Rychezy, który był wnukiem Włodzimierza Wielkiego, świętego, nawróconego w dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku przyjął chrzest Rosji. Jest to rok, kiedy była kanonizacja Benedykta piątego. Benedykt piąty czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku połączyły się Stany i powstał, powstała Ameryka, obchodząc czwartego lipca jako swoje święto. Ameryka, która została odkryta przez Krzysztofa Kolumba, polskiego księcia, który zanim odkrył Amerykę, pielgrzymował do Saragossy, gdzie dwudziestego stycznia czterdziestego roku apostoł Jakub, ścięty dwudziestego piątego lipca czterdziestego czwartego roku w Jerozolimie, widział jako pierwszy Matkę Boską przyniesioną przez anioły na słupie. Święto Matki Boskiej w Saragossie, objawione dwudziestego stycznia czterdziestego roku, jest to jest dwunastego października, dzień odkrycia Ameryki przez Krzysztofa Kolumba. Miał wtedy czterdzieści jeden lat. Był wnukiem Władysława Jagiełły, synem króla Warneńczyka, koronowanego w rocznicę ścięcia Jakuba Apostoła dwudziestego piątego lipca w tysiąc czterysta trzydziestym czwartym roku na Wawelu, po śmierci swojego taty, króla Władysława Jagiełły, pierwszego czerwca w tysiąc czterysta trzydziestym czwartym roku. pierwszego czerwca w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku Matka Boża zapowiedziała swoje objawienia cudu eucharystycznego Annie Lizie Wacing, urodzonej w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Przekazała tę prośbę karmelicie, który miał zginąć w Dachau, świadkiem cudu eucharystycznego w Niemczech pierwszego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Było pięćdziesiąt jeden ludzi, również ksiądz karmelita, który to opisał osiemnastego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Był to dzień urodzin nuncjusza papieskiego, Maliore. Nie ma przypadków. Matka Boża zapowiedziała Annie Lizie, że umrze trzynastego października pięćdziesiątego ósmego roku. Był to dzień pogrzebu świętego ostatniego fatimskiego papieża, Piusa dwunastego, nuncjusza papieskiego, który ma, gdy miał osiem lat, trzynastego października w tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku, papież Leon trzynasty, urodzony drugiego marca tysiąc osiemset dziesiątego roku w rocznicę urodzin świętego Benedykta, w rocznicę urodzin świętego Benedykta piątego, a nasz ostatni fatimski papież urodził się w sześćdziesiątą szóstą rocznicę urodzin Leona trzynastego. trzynastego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku w Rzymie obchodził nasz Eugenio Pacelli osiem lat. Leon trzynasty nauczył nas modlitwę do świętego Michała Archanioła, obrońcy Kościoła. trzydzieści trzy lata potem, czterdzieści, czterdzieści jeden lat miał Eugenio Pacelli, kiedy drugiego marca w siedemnastym roku znaleziono ikonę Matki Boskiej Wszechwładnej w Komenskoje przy Moskwie, w pałacu cara. Ukryta została tam w tysiąc osiemset trzynastym roku, kiedy napadł, napadł Napoleon na Rosję. Był to dzień drugi kwiecień rezygnacji, abdykacji cara, już skazanego na likwidację na siedemnastego lipca, siedemnastego na osiemnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku.
Eugenio Pacelli, urodzony drugiego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku. Został papieżem w sześćdziesiątą trzecią rocznicę swoich urodzin, drugiego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Przybył do Hamburga kilkakrotnie jako nuncjusz papieski, właśnie w to miejsce. Jesteśmy na miejscu, gdzie żył i zmarł święty papież Benedykt piąty. dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku razem ze świętym ojcem Pio, z papieżami pielgrzymowaliśmy jego śladami do Rzymu, gdzie urodził się Benedykt piąty drugiego marca dziewięćset piętnastego roku, do Castel Sant'Elia, zamku świętego Eliasza, który powstał na ruinach świątyni Diany, budowany w pięćset czterdziestym roku przez benedyktynów świętego Benedykta Opata, który założył Monte Cassino dwunastego lutego pięćset dwudziestego dziewiątego roku. Jest tam góra Montserrat, gdzie przebywał święty Sylwester. Jest bazylika świętego Eliasza w miejscu świątyni Diany. Jest Matka Boska Górska, bo tam też w szóstym wieku benedyktynom ukazał się święty Michał Archanioł. Jest kościół Michała Archanioła, jak również i Franciszkanie są tam pochowani. Biskup Bernard Dybing z Münster, urodzony w Münster ósmego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku, w rocznicę śmierci świętego Franciszkanina Adolfa czwartego, pradziadka polskiej królowej, ósmego lipca tysiąc osiemset, tysiąc dwieście sześćdziesiątego pierwszego roku w Kilu, założonym przez siebie klasztorze. Perła episkopatu włoskiego, jak określił go polski papież Pius dziesiąty, który wysłał Bernarda Dybinga, biskupa z Nepi Sutri, wysłał na koronację Matki Boskiej do Werl, która się odbyła trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset jedenastego roku, kiedy powstała, powstał kościół W Prokocimiu, w miejscu, gdzie żył i zmarł polski Nobel, który oświetlił Amerykę, Erazm Jerzmanowski. W tym dniu, trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset jedenastego roku, w Hamburgu urodził się Johannes Prasek, jeden z męczenników z Lübeck, skazany w Lübeck w kościele świętej Marii Magdaleny z tysiąc dwieście dwudziestego dziewiątego roku, dwudziestego trzeciego czerwca w czterdziestym trzecim roku na karę śmierci. Trzech kapłanów i pastor zgilotynowanych dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w Hamburgu. O tej zbrodni mówił dwunastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w kościele świętego Józefa na Wandsbeku Franciszek Bergoglio, miał pięćdziesiąt lat, w drodze do Asyżu, gdzie organizowali spotkanie, spotkanie nowego kościoła. Była to zbrodnia na nasze czasy, o której mówił Franciszek, który trzynastego, dwunastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku w Rzymie pokazał liczbę do likwidacji uczniów szkół katolickich świata i studentów. Był to dzień dwunastego październik, pięćset dwudziesta siódma rocznica planu wydanego dwunastego października w tysiąc dziewięćset, w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku w Konstantynopolu, kiedy Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę. Bóg wszystko wie. Święty papieże, wszyscy święci, Święty Boże, Matko Boża Fatimska, spełnia się Twoja przepowiednia. Dziękując za wszystkie łaski, idę razem z wszystkimi świętymi, z papieżami, z Piusem Dziesiątym, polskim papieżem, który odszedł do nieba dwudziestego kwietnia, dwudziestego sierpnia sto jedenaście lat temu. W tym roku było bractwo Piusa Dziesiątego, papieża, który był zapowiedziany trzeciego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku w Przemyślu przez Anioła Stróża Polski, naszemu księdzu błogosławionemu Bronisławowi Markiewiczowi, u którego byliśmy w jego, u jego uczniów w Castel Sant'Elia, gdzie byliśmy już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Dziękujemy Bogu za zgromadzenie świętego Michała Archanioła, obrońcy Kościoła, który objawił się szesnastego października siedemset dziewiątego roku we Francji. szesnastego października siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku zgilotynowano królową Francji, prawnuczkę królową Polski Eleonorę, córkę Marii Antoniny i Franciszka, wnuka królowej, która urodziła się z pierwszego na drugiego listopada tysiąc siedemset pięćdziesiątego piątego roku w dniu trzęsienia ziemi w Lizbonie. Trzęsienie ziemi w Lizbonie. Tragedia. Trzęsienie ziemi. Również było trzęsienie ziemi i jak wyśmiewano się z Dzieciątka Jezus. Hammaburg. Miejsce, gdzie był klasztor. Miejsce, gdzie była olbrzymia katedra. Miejsce, gdzie umarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty. Miejsce, gdzie byli polscy królowie. Gdzie stała w katedra, w której były wielkie uroczystości dziękczynne za koronację pięćdziesiątego cesarza rzymskiego, króla Niemiec Karola siódmego, wnuka króla Jana trzeciego Sobieskiego, urodzonego w Brukseli szóstego sierpnia tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Miejsce, gdzie było Te Deum po jego śmierci dwudziestego stycznia w tysiąc siedemset czterdziestym piątym roku. Miejsce, gdzie w tysiąc siedemset czterdziestym czwartym roku swoje urodziny obchodził, czterdzieste czwarte urodziny obchodził wnuk króla Sobieskiego, arcybiskup Klemens August, arcybiskup pięciu kościołów, zmarły nagle szóstego lutego tysiąc siedemset sześćdziesiątego pierwszego roku. Jego brat, kardynał Jan Teodor, urodził się trzeciego września w tysiąc siedemset trzecim roku w Monachium, w Dachau. Dachau było, pierwsza wzmianka o Dachau jest ósmego sierpnia osiemset piątego roku. piętnastego sierpnia Dachana przekazała wszystkie swoje włości i kościół biskupowi we Freising, gdzie biskupem Freising został dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku biskup Neuhäusler, dwadzieścia sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt.
Tylko sto dziesięć numerów w odróżnieniu od świętego Maksymiliana Kolbe szesnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt. Wszystko było zorganizowane, już przejęli wszystko dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące czternastego roku królują z Wawelu Kneset Izraela pod kierownictwem Izraela Lau, urodzonego pierwszego czerwca w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, uważającego się za potomka Saula Wala, którego wybrali jako króla Polski w nocy z siedemnastego na osiemnastego sierpnia tysiąc pięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Tylko dzień potem, osiemnastego sierpnia tysiąc czterysta, tysiąc pięćset osiemdziesiątego siódmego roku, kanclerz Jan Zamoyski, pradziadek króla Polski Michała, ogłosił w Warszawie czterdziestego czwartego króla, praprawnuka Władysława Jagiełły, króla Zygmunta trzeciego Wazy, który rządził Polską czterdzieści cztery lata. Zmarł trzydziestego kwietnia w tysiąc sześćset trzydziestym drugim roku, w dniu, kiedy w Ingolstadt zmarł jego przyjaciel Tilly, dowódca armii piorunującej, pochowany w Altötting w kościele Bazylice Świętego Filipa i Jakuba, ufundowanej przez kuzynkę Krzysztofa Kolumba, siostrę trzech królów polskich, wnuczkę króla Władysława Jagiełły. Pierwszego sierpnia tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na bazylice jest metryka kamienna. Tam jest pochowany również Tilly, dowódca armii katolickiej, zmarły trzydziestego kwietnia w tysiąc sześćset trzydziestym drugim roku w Ingolstadt, gdzie wydano rozkaz trzeciego maja tysiąc dziewięćset piętnastego roku budowę fabryki amunicji w Dachau. Sto lat potem, trzeciego maja dwa tysiące piętnastego roku, w Dachau była Angela Merkel, kanclerz Niemiec, ich Niemiec, która osiemnastego kwietnia, nie, osiemnastego marca dwa tysiące ósmego roku w Knesecie Izraela mówiła po hebrajsku, w ojczystym języku. Wszyscy święci, święty Boże, módlcie się za nami. Jezu, ufam Tobie.